Nazwa zespołu jest bardzo franciszkańska, dlatego że Fioretti po, po włosku to oznacza po prostu kwiatki. Czyli jesteśmy takie kwiatki, franciszkowe kwiatki, e, grające na chwałę Pana. E, no, przyjechaliśmy z Krakowa, z seminarium franciszkanów, dokładnie z, z pod okna papieskiego, możemy tak powiedzieć, bardzo słynnego miejsca w Krakowie. E, przyjechaliśmy po co? Żeby chwalić Pana, po prostu. W tej chwili jest nas siedmiu, chociaż skład zmienia się średnio co trzy lata, dlatego że, co jest ciekawe, nasz zespół trwa już czterdzieści dwa lata, ma dokładnie czterdzieści dwa lata. To jest zespół typowo klerycki, czyli w zasadzie ci, którzy uczą się w seminarium. A co ciekawe, że jesteśmy prawie rówieśnikami The Rolling Stones. Nie jest łatwa, wymaga dużo zaangażowania i wysiłku z naszej strony, tym bardziej jeszcze podobnie zespół. Ale dajemy radę, dajemy radę pogodzić jakoś naukę i, i, i koncerty. Dla nas jest to też jakaś forma czasami odpoczynku, by wyjechać gdzieś na koncert, prawda, wyrwać się z murów klasztoru. Tak naprawdę każdy koncert dla nas jest ważny, nie ma koncertów bardziej ważnych, mniej ważnych. Tak naprawdę gramy dla wszelkiej publiczności, graliśmy i dla tysiąca osób, graliśmy dla, dla pięćdziesięciu osób, gdzie reakcje też ludzi były bardzo różne, przyjmowano nas bardzo różnie, czasami z entuzjazmem, czasami z bardzo dużym oporem i sceptycyzmem. Jednak przede wszystkim chcemy grać, chcemy grać na chwałę Pana, chcemy, to jest, to jest nasz cel, prawda? A gdzie gramy i dla kogo gramy, to jest dodatkowa rzecz, ale drugorzędna. Sposób grania muzyki, czy rodzaj muzyki zależy tak naprawdę od składu, który jest w danym momencie. Ciekawa, ciekawie można zaobserwować, jak zmienia się od początku istnienia zespołu, jak zmienia się charakter muzyki, prawda? Na początek jest to granie takie, nawet nie wiem, jak to określić, <laughs> co to, co to jest za granie, co to za rodzaj muzyki. No teraz gramy różnie, gramy i, i spokojnie, i czasami dosyć mocno, co jest dla ludzi często zaskoczeniem, dlatego że kiedy widzą facetów w habitach, prawda, którzy wychodzą, więc myślą sobie, że będą grali jakieś może majówkowe, prawda, piosenki. No tymczasem jest to, jest to czasami mocne, mocne kopnięcie, że tak powiem, prawda. Więc starsze osoby mogą być dosyć mocno zaskoczone. Mam nadzieję, że nie, nie zdegustowane i nie odejdą od kościoła, przez to nie będzie, nie stanie się <laughs> przyczyną zgorszenia.
Graliśmy tak, w dzień, w dzień beatyfikacji graliśmy koncert dziękczynny za, dziękczynny za, za dar błogosławionego Jana Pawła drugiego we współpracy z naszym duszpasterstwem akademickim. Atmosfera bardzo dobra, naprawdę widać, że ludzie przeżywali to bardzo mocno i, i dla nas też jako sąsiadów, prawda, w tej chwili kardynała Dziwisza, ale wcześniej mieszkał tam Jan Paweł drugi jako kardynał. No jesteśmy, jesteśmy blisko związani z, z tym miejscem i, i z osobą. I rzeczywiście dla nas było to bardzo ważne wydarzenie i, i dla nas to było też wyzwanie, dlatego że w tym samym czasie na rynku w Krakowie był wielki koncert, gdzie grały w, w gwiazdy naprawdę wielkiego kalibru, a tymczasem u nas przed oknem papieskim były tłumy ludzi. Naprawdę to nas, dla nas było bardzo duże znaczenie, to, że jednak ludzie wybrali to, żeby uczcić w ten sposób, prawda, beatyfikację Jana Pawła drugiego, żeby przyjść pomodlić się, podziękować modlitwą. Jedna piosenka, która zawsze cieszy się no, bardzo dużym uznaniem, wielką radością, jest przyjmowana. Są to oczywiście Braciszkowie Skrzydlaci. Ta, ta piosenka towarzyszy nam już od, od, od wielu lat. Każdy wcześniejszy skład to był sztandarowy w zasadzie utwór każdy, każdego składu i do tej pory e, sprawdza się najlepiej. Droga do naszego zakonu przede wszystkim trzeba chcieć, trzeba umieć odczytać to, że, że też Pan Bóg chce kogoś widzieć w zakonie. Jeżeli te dwa pragnienia się zejdą, spotkają, więc wtedy już jest droga, no może nie powiem prosta, ale, ale droga otwarta. I rzeczywiście teraz dosyć ciężko jest usłyszeć tak naprawdę to, że Pan Bóg kogoś woła, żeby pójść, pójść w ten sposób, pójść Jemu służyć, oddać się Jemu, ale no życzę odwagi wszystkim. W tym składzie, tak, w tym składzie jesteśmy tu po raz pierwszy, ale wiem, że we wcześniejszych latach też, przynajmniej tutaj w okolicach były już koncerty zespołu, ale powiem tak, że jesteśmy związani w ogóle z Podkarpaciem, dlatego że tutaj naprawdę ludzie przyjmują nas bardzo serdecznie. Tu jest, tu jest żywioł, tu jest, tu jest moc, tutaj ludzie chcą tego słuchać, a my chcemy dlatego grać. To nam daje dużo radości i dużo motywacji do tego, żeby też, też przyjeżdżać i przyjmować zaproszenia tutaj właśnie na, na Podkarpacie. Bardzo dziękuję za zaproszenie, że mogliśmy zagrać tutaj i być. Cieszymy się, że, że, że tu jesteśmy. I cóż, czekamy na zaproszenie następne. <laughs> Bardzo chętnie przyje, przyjedziemy.